Z tej strony Banan Drugi, a dzisiaj będziemy grali w Hero Zero. Niech się załaduje. Dobra, chwilę przerwy. No dobra, gramy. Tam małpa gmail kropka com. O kurde, coś źle. X P. Nie, hasła wam nie powiem, to się wpadniecie. Yy, X, G, M. <clears throat> Zawsze G, M, A, I. No zawsze mam ten problem. Dobra. Misja zakończona. Wyrzuciliście mnie? Nie. Oto moja drużyna, kolegów. Nie moje, tylko no nasza z kolegami. E, w ogóle wczoraj w kasynie mm, dostałem bardzo fajną rzecz. Klepnąłem. Pokazać wam jaką? Tego gnojka. Tego. Widzicie go? To jest normalnie siła przebicia. E, jak widać, jestem słaby. E, co tu jeszcze do nas napisali? E, nie mam pojęcia, odszedł pewnie dlatego, że przekupili lepszy swoją drużynę. No pewnie tak jest. E, założył swoją i werbuje ludzi z naszej drużyny bez komentarza. No widzicie, jakiś typek sobie odszedł od naszej drużyny, a teraz się koksi z innymi. Z innymi. No to przyjemne nie jest. Dobra. Więc sprawdzimy nową ofertę. Wszystko wykupiłem, żeby zrobić misję. Pobudki. O, dobre. Jeszcze rzadkie. Sprzedamy od razu. O, D V D. Mm. Mm, na razie nie chcę. Eee, chyba to bym kupił. Chyba to bym sobie kupił. Nie, bo to mi zabierze dużo tego. Intuicji. <coughs> Dobra, y, co by sobie tu odwirować? Może kupimy to? To słabe będzie. Mm. No. Może kupimy coś i odwirujemy. Jak najbardziej to to jest dobre. Mm. Tak w ogóle e, Ciekawe, czy będzie nowy rekord łapek, bo bym chciał. Nie, za słabe. Bo, bo bym to miał mojej intuicji. No to moi. Zapraszam do drużyny P T S P L szesnaście. Kacper, znowu wstąpiłeś? Napiszemy do niego. Kacper! Przecież ty wczoraj taki kokszony nie byłeś. Siemka. P O W R U C I U S Y U Y U. Jak napisać? Napiszę U P U P J. Dobrze, jest U P A. Patrzcie, kogo ja bym zaatakował. Tak w ogóle, w ogóle jak grasz na P L szesnaście, jak zobaczyłeś ten odcinek, to zaatakuj L B. No jak to? Ostatnio byłeś koło, ale spoko. Koks, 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 koks. W ogóle coraz częściej się rozbierają tacy... No inni po prostu. Poszukamy kogoś dobrego. Nie. O, wiem, kogo możemy zaatakować. Patrzcie. Tre, Kubus, Gaming. Znowu się uleczyłeś. E, znaczy, ubrałeś. No i pięknie. Wszyscy się coś dzisiaj ubierają. trzydzieści lew ma. Stachu Jones. Dobrze, może polecimy kogoś zabić? Boję się z nim bić. Kogo by tu zaatakował? Mm. Chich, nie? Tutaj ciebie bym nie pokonał, bo ty masz osiemdziesiąty piąty. Czekaj, a gdybym się tak... Możliwe, że go pokonamy. Ale siłą może być dużo. Mm. Chyba sobie siłki ulepszę. Mm. Do tej trzydziestki tylko.
Wygram z nim. Nie! Wy to widzieliście. Dobra. Szybka misja. No, zrobię misję. Przedłużę. Skróć. Skróć. I misja zrobiona. O, coś jest. <clears throat> pięćset wykonanych misji. O, trzy tysiące. dwa tysiące. Czyli prawie trzy. W ogóle tak w... Kasyna już nie ma? Nie. Nie. Co to? Kurde. Skradzione plakaty reklamowe. Sześć pojedynków, czyli pięć to będzie. Tru, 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 tru. Ale co byśmy tu zrobili? Może to popatrzmy tutaj na jakiś... Jestem słaby w lidze. No i po mnie znowu atakują. No i widzicie... Nie, co tam? osiemdziesiąty siódmy o cztery... O ile? O dziesięć leveli lepszy. Tak w ogóle wchodźcie na mojego kolegi kanał. E, wpiszcie w wyszukiwarce e, <clears throat> Simon Graf siedemnaście. E, to niech ta misja się zrobi, a ja dam stop. Dobra, misja się robi, musimy od nowa. <laughs> No i widzicie, jak za dwadzieścia minut to wolę już wydać. Przez te dwie minutki to możemy sprawdzić ranking C S i. Cysy i jacy słabiacy. O kurde. Dobrze nawet. Ale dziewięćdziesiąty level? On tu ma... Jak to? Wy to widzicie? <coughs> Prosta rzecz. Zapytaj się lekarzy lub farmaceuty, bo każdy mój cios jest krytyczny. Zaraz to wszelkie wkleisz na swój profil. A czemu? Bo ludzie są tacy wstrętni i małpują, aby za, zaimponować innych.
Tu, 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 tu. Kurde. Nie wiem, czy dzisiaj wbiję ten trzeci lew. Ale niedługo. W ogóle za sześć dni chyba? Nie. Za pięć dni jest Sylwester. Sylwestra startujemy od razu i będziemy grali. O kurde, coś tam było. No od razu gramy, wbijamy pięć leveli. Nie, pięć nie. Dwa levele wbijemy i koniec będzie. To będzie najdłuższy odcinek. E, powinniście mój... E, no powinniście mój e, kanał subskrybować, bo ostatnio nagrałem fajne odcinki. Pilota nie będę używał. Mm. Turniej tygodniowy. A kto ma? Ile już mają typki? No i już ma milion. Albi? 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 Tak w ogóle skąd oni mają te rzeczy takie? Tu, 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 tu. <coughs> Jak za chwilę koniec. trzy, dwa, jeden. O trzeci lew. O nie, jeszcze dwieście doświadczenia. To misja chyba zrobię. E, kup oponki, zobaczymy przecenę, czy jest. Zapłać S M S. Mm. Sobie kupię oponki. Kup. Podaj swój numer. E, później sobie kupię oponki, bo nie będę swojego numeru podawał na odcinku. Nagrywa się to? Dobrze jest. Kurde. To ja. Takie już trochę. Czekajcie, ustawię tylko kamerkę, stopadam. Start! Ponowny. Albi Żelaźni. Kto jest teraz kapitanem żelazny? No i nikt. Blondyneczka dwadzieścia dziewięć.